Jesteśmy w Robloxie i jesteśmy, jak widzicie, w Brookhaven. I dzisiaj chciałam wam jeszcze pokazać kilka sekretów, które wam zapomniałam pokazać. Bo ja jestem zapominalska, pamiętajcie, że jestem zapominalska. No i lecimy do pierwszego sekretu. Pierwszy sekret to jest przy tej fontannie. To nas robi, że możemy tak usłyszeć ten dźwięk wody w ogóle i coś w tym stylu. Patrzcie, wychodzimy tu. No niby to nie, tutaj się da, nie da. To, gdzie to? To. Dobra. Muszę to znaleźć, bo nie trudno mi to znaleźć. Dobra, tak sekretu wam nie pokażę, bo ja nie wiem, jak to się popatrzeć. No to nie wiem, co się robię, bo nie ma tu żadnego sekretu. No, żartuję, to był taki sekret. Lecimy do drugiego sekretu. Tego sekretu to już powinniście znać. Tak robicie. Ło, i was wyrzuca. I się odbijacie od ziemi nawet. Au, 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 au. Dobra, dajecie tu. O Boże, patrzcie, jak mnie daleko wywaliło. Widzicie to? Czy nie widzicie to? Dobra. Jak widzicie, to można nas tak wysoko odbijać, ale chodziło, że tak, i ciągle tak, i to coraz wyżej. A teraz jest drugi sekret, żeby się znaleźć tu pod ziemią. Może go już prawie wszyscy znają, ale ci, co są początkujący, to ja wiecie, to robię dla graczy początkujący, nie dla początkująców. Poczekajcie, bo coś mi się tutaj... Dobra. Wszystko jest dobrze, musicie kliknąć tu, na to. Już wam zaraz pokażę na co, bo ja tutaj chyba gdzieś mam moi rysik. W ogóle mnie dzisiaj nie pytajcie, czy ja mam komputer, laptop, bo ja to nagrywam na razie na tablecie. Więc może być żeby wam pokazać. Musicie tutaj popróbować kilka. Trzeba kliknąć tutaj w te czarne, widzicie tą kropeczkę? Tutaj musicie to kliknąć parę razy, nie parę razy, tylko że ja nie robię tak mysikiem, bo to mi nie zadziała. Ale to musi działać, bo tu jest głupie jakieś.
Tyk, tyk, chodź. Nie, dłużej to ja się już z tym nie będę już męczyć, nie? Ja nie mam tak naprawdę cierpliwości. Oh my god. No, nawet po śpiworu nie umiem postawić. No serio. Dobra, dawaćcie mi to. Szybko, szybko. Ej, nie, no bo to słuchajcie, nie jest na Fazbeara. Tylko człowieka muszę się... <laughs> Widzowie, muszę latać po budynku. Gościu, co zapala światło? Idź mi stąd. Kupy. Dobra. No klikam w to i nic nie działa. O, jest! Widzicie? I znaleźliśmy się pod spawnem. Ci ludzie ze spawnieniem, a ja ich mogę tu obserwować sobie tutaj, gdzie oni mnie nie widzą, bo jestem pod fontanną. I to jest nasz drugi sekret dla początkujących graczy. Oni o nim nie wiedzą. Jak wiedzą, no to dowiedzieli się. Początkujący. Ma nie mogę. Coś tam. Dobra. Lecę pokazać drugi sekret. Drugi sekret to jest taki, że pokażę wam, jak się dostać do banku bez użycia tej zielonej karty. Możecie też również tutaj przez ten basen się dostać, jakby ktoś nie wiedział. Tu ja w ogóle ładnie pływam tak, nie? Dobra, lecimy. Ej, gdzie się... A, tu. <laughs> Ja zapomniałam, bo jestem zapominajska. Dobra, tutaj w tej chwili tutaj możecie tylko użyć bomby, ale jak to zrobić, żeby jej użyć? Można użyć śpiworu, ale nie o tą metodę mi chodziło. Już zabrałam kasę tutaj. No, to jest kasa, nie? Ja nie wiem, jak się z tym dostać teraz. No. Au. Hehehe. Dobra.
Lecę, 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 lecę. Lecę, lecę. Dobra. <clears throat> To jest tam. I ja bym chciała pokazać metodę, że nie musicie wypalać sejfów w inny sposób. Przecież to niemożliwe, tak? Możliwe. Już wam zaraz pokażę, mądralski. Dobra. Musicie wejść do dentysty. Nie, a dobra. Nie tutaj, tylko tu. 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 Postawicie sobie śpiwór. Znaleźliście się. Tu. Ha, ha. Ej, a na górze jest takie sekretne pomieszczenie. To super. I patrzcie. Widzicie to? Tu jest takie sekretne pomieszczenie. A tutaj jest zejście na dół, gdzie nie mogę się znowu wydostać. Ale pomóżcie mi. Jakąś dobra. Mało muszę się kiwnąć. Nie. Jezus Maria. Okej. I teraz lecimy do następnego sekretu. A następny sekret to jest jak wywołać tutaj ducha. O, jakie ładne. <laughs> Można pokazać, musicie iść do biblioteki. Biblioteka jest tam. Ale to tak długo trwa, więc ja sobie biorę moją hulajnogę. Ona jest na to odporna. Dobra. I tak, podniki, tylko gadam. <laughs> Nie ma takich Musicie tu wejść. To ja nie wiem. <coughs> Dobra. No i sorki, że tak późno nagrywam, ale no teraz tak muszę, bo pamiętajcie, że te filmy muszą być codziennie. Muszą być po prostu. Jak ich nie będzie, no to słuchajcie, to niemożliwe. No, po prostu wiecie, o co mi chodzi. Dobra, nie wiecie. Że one mogą być codziennie o godzinie 18, 17. Nie znam tej książki. <laughs> No to chyba tutaj dobrze słyszę? Nie. Gdzie jest ta książka? Dobra, nie obchodzi mnie to. Jakby to nie chodziło, no nie ma tej książki. Ale bierzemy sobie książkę, tylko nie ona jest zaklęta. Dobra. Gdzie to znowu jest? Nie wiem. Tu!
Jest pralnia, słuchajcie. Ej, pierwszy raz widzę pralnię, ale dobra, gdzie jest ta moja... Nie pokażę wam. To po drugiej stronie, no please, game, muszę to pokazać widzowie. To jest totalna klapa. No nie! Nie, bo nie pokażę wam tego sekretu, bo już go... On nie istnieje. To. Ej, co to? Na serio, co to jest? Ale ja wam mówię na serio, co to jest. Co to jest? Czemu tam jakieś drzwi? Co to jest? Oh my god, widzowie, co to jest? Co tu jest? Co tu jest? Oho! Wszyscy wiedzą o tym sekrecie, że to jest sekret. Ale dla początkujących się to robię. Jak ktoś początkujący jest w Robloxie, no to ja wam pokażę sekret, jak zeskakiwać ze spadochronu. Z lotniska. Poczekajcie, ktoś... Zacina mi się to! Może ja zrobię znowu reset, bo mi się ciągle zacina. Przepraszam was, widzowie, ale to tak jest. Dobra, motor. Motor. Teraz to, co to się na serio dzieje? Co to się na serio dzieje? Co? <laughs> Jeśli to widzicie. No i znowu te duchy tu latają. Żartuję, to nie duchy, ale... Co się dzieje z tym drzwiami? Jak oni to robić? Jak wiecie, jak to robi się, no to napiszcie mi w komentarzu, bo ja nie wiem, a ja to chcę robić. Ale chociaż tu jest trochę creepy. Au, au, ja nie wiem jeździć. Au, au, au. Jezus, no Jezus! <laughs> To jest nienormalne. No, to jest lotnisko. Aha, dobra. No wiecie. Nie wiem, widzowie, ale jutro to zagramy sobie w... Nie wiem co. Jeszcze zobaczę.
Albo w Minecraft, albo w Toca Boca, ale raczej Toca Boca to chyba będzie mniej raz. I ja to nie telewizji, nie ma czasu na telewizję. Zeskakuję do spadochronu, do basenu, do basenu, do basenu. Patrzcie na to. Jezu. Fajnie, nie? Dobra. Jezu, no co to jest? Ja nie wiem. Co to jest? Dobra. Oh my god. Dobra. Ja idę teraz wam pokazać kolejny sekret, a kolejny sekret to jest tutaj w tym, no nie wiem, jak to się nazywa, więc wam nie powiem. Co to jest? Ciężarówka! To jest dziwniejsze. Nie za mną. Ale nic się nie pali, dziewczynku, przestań być do tego. Tu. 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 Jezu, jak to się otwiera? Sprytnie dla mnie. Tajemnicze miejsce. Widzicie to? Podobno to tu włączę. Chyba. To jest chyba jakieś do kasy coś. To jest zaklęte pomieszczenie. Nawet nie wiem, co to robi. O, la, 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 la. Dobra. Kolejny sekret to jest już w domu, bo jest nijaki, bo chciałam wam pokazać różne kryjówki. Aha, dzięki. To jest mój kryjówek, ale ja go wzięłam, bo już wzięłam go, bo pierwszy. A ja chyba muszę zaraz skończyć ten odcinek, bo on mi tu wali ciągle. Au, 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 au.
Chcę się do tego zmniejszyć. Dzień dobry. Tutaj bardziej to jest tutaj i takie różne są tu kryjówki. Już wam dalej niestety nie mogę pokazać, bo no, w następnym filmie to już naprawdę będzie on, no obiecuję wam, że dłuższy, bo na razie to już muszę go kończyć. No niestety. Bardzo przepraszam. Więc ja już się z wami żegnam. No i pa pa! Pa!